To jest wykop archeologiczny. A czego archeolodzy szukają na wykopaliskach? No oczywiście obiektów archeologicznych. Obiekt to pozostałość po człowieku. Miejsce, w którym wybudował dom, postawił płot czy wykopał jamę na piwniczkę. Czyli jednym słowem jest to miejsce, które zostało przekształcone przez człowieka. Po czasie, kiedy człowiek opuścił to miejsce z własnej woli lub z przyczyny jakiegoś pożaru lub najazdu, drewniane słupy butwiały, a pozostawione jamy załamywały się i zapływały ziemią. I w takim stanie przeleżało pod ziemią przez 500, 1500, a nawet 5000 lat. Czego w takim razie archeolodzy szukają w takich obiektach archeologicznych? No oczywiście artefaktów, czyli zabytków. Mogą to być przeróżne przedmioty, od fragmentów ceramiki, fragmentów narzędzi krzemiennych czy kamiennych, po monety czy architekturę. Wszystko zależy od rodzaju stanowiska, jakie aktualnie eksplorujemy. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej, jak wygląda praca na wykopaliskach oraz co dzieje się z tymi wszystkimi zabytkami, obserwujcie nasz profil, aby poznać tajemnice wykopalisk i archeologii.